Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ignacy, moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z gry Hearts of Iron 4. Słuchajcie, Iron, czy jakoś tam się powinno to mówić. Słuchajcie, ciekawa rzecz. Dosłownie zacząłem nagrywać odcinek, minęła z minuta nagrania i słuchajcie, wyłączył mi komputer. Pierwszy raz miałem taką sytuację od roku, może więcej, jak użytkuję ten mój komputer. O, ciekawe, ciekawe. To taki dosyć kontrolny sygnał dla mnie. Oczywiście Hearts of Iron do najlepszych gier nie należy w ogóle do pracy dla komputera, ale jest to jakiś ostrzegawczy sygnał. Zacząłem mówić o kilku rzeczach, to może próbuję sobie przypomnieć. Co do tego, może odniosę się do starych komentarzy. Pierwszy był taki, który mi wpadł do głowy, że bo nagrywałem raczej dwa odcinki z rzędu. Dzisiaj też spróbuję nagrać kilka odcinków. Moja żona dzisiaj później wraca, więc... Ale teraz trochę gnam na spotkanie jedno, więc tak nagrywam teraz to na szybko i później jak wrócę pewnie zrobię kilka odcinków do jakiegoś mądrego punktu. W tym momencie jesteśmy na wojnie z Finlandią tylko, więc nic wyjątkowego póki co. Aczkolwiek, może pójdźmy grę na trójce. Na pewno będę chciał robić jakieś takie, wiecie, punkty logiczne, gdzie będzie można zrobić przerwę. Co do dalszych elementów to, tak, wezwali Tanutówę. Co do dalszych elementów to ktoś napisał, że właśnie tę wojnę z Rumunią bym nie wygrał, gdybym nie ustawił tu wojska. Pewnie tak, aczkolwiek jak czytam dużo komentarzy, <laughs> generalnie dużo ludzi klnie na tą Jugosławię. Jugosławię, przepraszam, że jest bardzo słaba. Zobaczymy, czy uda nam się zrobić Jugosławię wielką znów, czy nie. Pułki artyleryjskie, fajnie. Tu zróbmy sobie broń ręczną. To już gdzieś tam zastanawiałem się. Patrzyłem jeszcze, słuchajcie, jeszcze między odcinkami, też tego nie będę wam znowu pokazywał, na licencje na samoloty, bo wspominaliście mi o licencjach, że są one ponoć bardzo fajną rzeczą. Patrzyłem na to, na razie nikt nie ma jakoś super fajnej licencji, przynajmniej takiej, o którą bym się chciał zabijać, przynajmniej nie potrzebuję. Widziałem na myśliwce są, ale no, to na myśliwce to zawsze mogę sobie zrobić, mam nawet chyba boost w tym momencie. Przynajmniej od radzieckiej technologii. Rzućmy sobie okiem na myśliwce. Tak, dokładnie, 80, 80, nie, 125 dni. Tak, max do 50%. Tak jakby mieli tego, trójkę i K3, to by wtedy ewentualnie i Karusy by mieli wtedy. Czy jeszcze były jakieś komentarze, do których chciałem się odnieść? Nie pamiętam na ten moment, więc to jest niestety problem. Cóż, tak czy siak, możemy zwiększyć tempo i lecimy. Martwi mnie to, że komputer mi dzisiaj odmówił posłuszeństwa raz. To jest zwykle kiepski prognostyk. To Słowenia, patrzcie jaka jest kurde chętna do budowy. Boję się, że tam budowanie to będą szybkie utraty fabryk, więc jakimś wielkim fanem tego nie jestem. Bukowina też. Besarabia jedna się zmieści. Te Czarnogóry i Macedonię może by były ok, albo Dalmację. Zrób raz tak. Potem zrobimy tak, w ten sposób. A jeżeli chodzi o fabryki militarne, tu się przezbrajamy, przezbrajamy, dodajemy. Jest dobrze. Jest nawet bardzo, bardziej, lepiej niż dobrze. Myślę, że możemy lecieć. Dobra, kontynuujmy grę, słuchajcie.
A, ktoś pamiętam. Ktoś pisał, słuchajcie, czemu nie powiedziałem wojnę Węgrom, jeszcze zanim byli we frakcji, bo są faszystami, to więc nie dostaliby ochrony. Może i nie, aczkolwiek wtedy tak. Po pierwsze, gwarancję chętnie dają Niemcy, jeżeli ktoś jest faszystowski, tak jak mi dało ZSRR, bo byłem komunistą. Analogiczna sytuacja ma się w sytuacji, oni mogą wtedy dołączyć do frakcji, bo mają wtedy zmniejszony limit dołączenia do frakcji. Wtedy chyba było wyżej już War Tension i oni mogą chyba szybciej doskakiwać do wrogich frakcji. Więc to wydaje mi się, że było dosyć kluczowe. Co się zdarzyło? Widziałem, że mam jakiś attrition gdzieś. Dodatkowy zespół badawczy. Chyba po dodatkowym zespole badawczym oni mnie atakują. Reich Protectorate. Reich Protectorate, jakoś tak. Więc nie wykluczam, że zaraz Włosi zrobią wojnę Grekom. No i to powinno wyjaśnić. Państwo włoskie. Przepraszam. Już? Jezu, Brytole, jesteście takimi gównami? Włosi wygrywają w Afryce. Wy to sobie wyobrażacie? I ty jesteś na wojnie? Dobra, jesteś na wojnie, okej, spoko. A, bo już chciałem się zastanowić, że jak to jest kurwa możliwe. No dobra, to jednak jest możliwe. Tu robimy ulepszoną artylerię. Może właśnie ten myśliwiec zrobimy? Myślę, myślę, nie, maszyna licząca. To jest ważniejsze w tym momencie. Dobra. Powinno być relatywnie ok. Czegoś mi brakuje? Stali. No proszę. Tak. Wiem, że jeden to nie jest duża... Może faktycznie zaczekajmy tym razem. I tak robimy 11 samochodów dziennie, a mamy nadmiar. Więc w sumie niech się te dywizje zrobią i tyle. Upadek Kairu. Niemcy to przejęli. Ja pierdzielę, jaki Brytole dostają wiep. Gdyby chociaż obronili się tutaj, to by było coś, nie? Ale na razie to jesteście jakieś biedoki straszne. Teraz jest w ogóle w tym dodatku kilka rzeczy, powinno być przynajmniej wyłączonych, tak jak widzicie tutaj. Niedostępne. Ulepszone wyposażenie piechoty, fajnie. Doradca polityczny nie potrzebuje póki co, chociaż zdarza mi się infrastrukturę jeszcze zbudować, to chyba nie ma potrzeby. Karność, czas szkolenia i zmęczenie, w porządku. Ty jesteś do ataku. Projektanci też by byli przydatni. Weźmy ten czas szkolenia, zmniejszmy, bo to się jeszcze przyda przed wybuchem wojny. Zaraz powinienem mieć ten fokus i wtedy może się szarpnę na którąś z tych boostów. Może na Pepance. Więc się zastanowię nad tym. Na razie poczekajmy z technologią. Cały czas brakuje zapewne stali jeden. Dokładnie. Super, teraz niestety wolniej się budujesz, bo mamy tylko 60%. Jeżeli chodzi o infrastrukturę lokalną, powinno być przynajmniej tak. Broń ręczna, szpitale polowe. Dobra, w porządku. Krajowa produkcja.
Myślę, że jak najbardziej. Co do tego TK. Pomyślmy. W 194 dni mogę mieć broń przeciwpancerną. To daje 100% przebicie, atak przeciwpancerny. Uważam, że jeżeli cokolwiek ma mi dać szansę w walce z Niemcami, to właśnie to. 40 rok to mamy już to, mamy to. Mówiliście o kompaniach technicznych, że przy biednych krajach one świetnie działają, bo faktycznie wtedy psujemy mniej sprzętu. To prawda. I w sumie zaprojektowałem samolot, nie mając projektanta samolotów. To też kiepskie. Relatywnie przynajmniej. Ty powinieneś sobie poradzić. O Jezus, teraz każda ścinka gry mnie po prostu przyprawia o mini zawał serca. Bliskie stosunki z Japonią, wojna z Grecją. Dobrze, w porządku, czyli po wojnie z Grecją zapewne powinno nastąpić cały ten ruch, który będzie miał na celu zarżnięcie mnie. Was jeszcze nie, ale dostanę buścik, to skorzystam i to ulepszę później. Z mechy. Zastanawiam się nad linią czołgów, czy pójść tutaj. To jest 41. No, czołgi ciężkie się obsram, a nie zrobię. Jeżeli już, to średnie. Będzie mnie stać na średnie najwyżej. To boli trochę. Badania atomowe? Możemy. Nikt nam nie zabroni. A weź tę konwersję, może się do czegoś tu przyda jeszcze. I tutaj. Dalmacja jest na 7. Zastanawiam się, czy jeszcze ulepszyć moją linię Maginota. Zwaną moimi fortyfikacjami. W dużej mierze co mi szkodzi, nie? My możemy ulepszać. Ile uda się zrobić do wybuchu wojny, tyle będzie. Znaczy, szkoda nikomu się nie zadzieje, a może się do czegoś to przyda. Więc zróbmy naszą mini linię Maginota, powiększmy. Ile zrobicie, tyle zrobicie. Trudno. Karabinów i całego tego systemu zbrojeniowego raczej mi starcza. Zobaczmy jeszcze, jak wyglądam bardzo... Nie no, teraz jednak trzeba jeszcze ściągnąć. Ściągnijmy na 9. fabrykę. Bo zaraz i tak się przerzucimy raczej na budowę wszystkiego. Ofensywa zmechanizowana, to dobrze. I teraz mamy kilka boostów. I teraz tak, to ostatnio zastanawialiśmy się, czy lądowo-powietrzne, czy błyskawiczne. I wydaje mi się, że weźmiemy błyskawiczną. Z tej przyczyny, że ta jest bardziej w stronę pancerną. Wszystkie czołgi, tu masz chyba dwie rzeczy dla czołgów są. Tak, armia atak P-Panc niby. Peżyw. Weźmy ten wariant. Spróbujmy tą drogą pójść, jeśli chodzi o wsparcie. Konwojów nie potrzebuję, bo i tak handluję tylko z ruskimi, których mam przez granicę, więc konwoje mi nie są do niczego potrzebne. I mam nadzieję ich nie używać nigdy. Zaraz powinniśmy być gotowi. No i teraz tak, kluczowe jak szybko, jak bardzo będą w stanie się potrafili utrzymać Grecy. Co będą potrafili utrzymać? To jest najistotniejsze, bo widzę, że tu jest spore zgrupowanie wojsk włoskich i oby byli wolni w tym, co robią. Oni lubią się dropnąć na tę wyspę i potem z niej atakować. I tutaj czasami się chyba jeszcze dropują.
Dywizja bez przydziału. Fajnie. A weźmy was, zorganizujmy. Nic nie szkodzi was wyszkolić. Jak zabraknie czasu, to was wrzucimy po prostu w jakąś armię. Jest lepszy dowódca, wiecie? Jest ten Iwan Gorszak. Ja myślę, że z niego skorzystam. Tego specjalista od walki miejskiej. Trzeciopoziomowy dowódca. Krzywda mi się nie stanie. A was i tak relatywnie później dorzucę tutaj. Czy relatywnie. Po prostu was dorzucę później tutaj. Niewykluczone, że uda mi się zmodernizować któryś z elementów mojego zbrojenia do wybuchu wojny. Ciężarówek mam bardzo dużo na ten moment. Chociaż one będą się szybko wytracać. One lubią się szybko stracić. <laughs> Zwłaszcza jak dosyć agresywnie działamy dywizjami zmechanizowanymi, to one wtedy lubią. Może jedną zróbmy. Też w Belgradzie. Może się uda. Wątpię, szczerze mówiąc, ale... Kiedy? Do 14 listopada 1940 roku. Patrzcie, 3 miesiące twierdzi, że będzie. Nawet mniej. Sierpień, no dobra, cały sierpień, październik, listopad. 3 miesiące, no. No jakby się wam tak udało, to super. Włochy wysuwają żądania, to znamy. Boost do pepanców, 75, to jest warty tego boost. Tak mi się wydaje. Myślę jeszcze, czy nie wziąć tego. O, ty się przydasz. Obrona plus 10% to jest ważna rzecz. No i mamy wojnę grecko-włoską. Obyście się utrzymali jak najdłużej, nie powiem. Cholernie mi na tym zależy. No! No! Popsuj ten plan tylko. Nie potrzebujesz tego planu. I skróć granicę. Ten front, przepraszam. Mhm. Dobrze. I teraz ty, kumplu, jeszcze. Zróbmy tak. Czyżby nowa muzyka? Nieudany zamach na Trockiego. Serio? Stalin, nie udało ci się? Szkoda, że im się jednak wryli. No, a stracili jedną prowincję w Albanii. To jest generalnie do dupy teren do walki, są wszędzie góry. Jest tak łatwo się bronić. Wystarczyłoby zbudować kilka, kilka fortyfikacji i by mieli po prostu z głowy wszystko. Jak jest z wami? Aha, wy będziecie pewnie faszystami zaraz. Ta armia, jak ich dojedzie, to pewnie przełączę ich tutaj. O, i ktoś wymierza przeciwko mnie. Rzesza Niemiecka przeciw nam. Wojna ZSRR. Otóż to. Zaraz będzie grubo. Liczę, że teraz będę miał troszkę większe szanse właśnie z tej przyczyny, że... Właśnie z tej przyczyny, że jestem... Siła uderzenia rozniesie się trochę na mnie, trochę na ZSRR. Ulepszamy nasze fortyfikacje. Widzę, że w Słowenii póki co oczywiście. Tu już są drugopoziomowe, ale tu już są trzeciopoziomowe. Może część się uda zrobić. Centrala wsparcia artyleryjskiego, super. Zróbmy jeszcze obserwatorzy, to zwiększy nas wiatr i szanse wsparcia, to ważne. I zaraz te jednostki będą w pełni gotowe do wejścia. Do walki. Czegoż to za mało? Stali znowu. Aż tak? Ulepszamy. Jest szansa, że się ulepszymy w porę. Dobrze, super. Do tej armii. Musicie pokryć luki. Oj, pięknie. I Ruscy mi pomogli z pokryciem luk. To mi dużo da, wiecie? I Karus mamy. Myślę, czego nie zacząć robić jednak.
Zróbmy tak. Tak. Mam aluminium, mam ropę. Co mi szkodzi, nie? Zróbmy ten myśliwiec międzywojenny do setki chociaż i zacznij fruwać chociaż tu z misją, kumplu, z misją taką. Żeby nie było to chociaż takie, wiecie, bezcelowe. Mam jeszcze jakiś samolot? Chyba Rumunom coś przechwyciłem, nie? A, myśliwiec międzywojenny. <laughs> Okej, w porządku. Jak oceniamy nasz plan? No, oceniamy. Tutaj mamy już więcej dywizji i w zasadzie pokryliśmy linię i to nieźle. To prawda, Niemcy będą na szerszej linii, z drugiej strony, kurde, boję się o tych ruskich, że oni nie wytrzymają tego. Federalna Rada Obrony, super. I teraz powinna być wojna, więc pytanie, czy czegoś jeszcze nie potrzebuję. Logistyka może być niegłupia w dniu wybuchu. Mhm. I zobaczmy jeszcze, co jest tutaj. Arsenał w Sarajewie. 8 ropy, do czego mi to potrzebne? Do niczego. Obrona Pepanc. No tutaj chyba nic wartościowego to dla mnie nie będzie. Fortyfikacje brzegowe, doktryna morska. Dałbym tego Pepanca mimo. Chociaż tutaj były chyba te. Gdzieś były fabryki, jeżeli się nie mylę. Tak, tu była fabryka, tu jest fabryka i tu jest fabryka. Trzy fabryki potencjalne. Zróbmy... A tu coś mam wartościowego jeszcze? Tego nie mogę. To mógłbym trzymać, jak buduję bunkry. Chociaż wojna to wybucha zaraz. Więc to mi nic nie da. Zrób to. Dobra. No w porządku. To teraz tak. Ta armia może zaatakować. I tyle. Konwersja wyposażenia. Dobrze. To zrobisz jeszcze, zwiększysz konwersję. To jest modernizacja. A potem stare będzie konwertowane. Tak to na papierze powinno wyglądać. A, Rzesza Niemiecka ma przesunięte fokusy, bo remilitaryzacja Nadrenii zajmuje tylko 35 dni. Dlatego oni mają zawsze trochę przesunięte drzewko fokusów. Brakuje mi tutaj żołnierza. Weź mi tu jedną zmechanizowaną dywizję szybko. Może się przydać. Ulepszona maszyna licząca, fajnie. Deszyfrowanie potrzebuję.
Chciałbym bardzo szybko wam zdobyć porty. Grecy tutaj widzę, że szarpią się z nimi. Głupio było, jakby skapitulowali. Do czasu mojego wejścia do wojny. Nie byłbym pocieszony. Wyjdźcie tylko i od razu was dostawiam do wojska. Powinni wyskoczyć. Super. Od razu lecicie tu. Dobrze. Niemcy łamią pakt Ribbentrop-Mołotow. Oczywiście idziemy do broni. Dobrze. I teraz zaczekajmy. Zwolnimy tempo i zobaczymy, jak szybko wejdą Włosi do walki. Na Adriatyku jakaś bitwa morska. Z kim to ja się biję? A, z konwojami niemieckimi. No proszę. Niech będzie. Nie będzie. Nie będzie. Nie będzie. Kto tutaj fruwa? Ciężko powiedzieć. Ktoś. I tutaj zaczyna się toczyć walka. Ja się bronię. I to mocno. No, łamcie sobie zęby. Fort, <laughs> szturm na most. Przewaga dzięki deszyfracji, ja mam dominację powietrzną. I jeszcze jestem w stanie przez was się penetrować leciutko. Okopanie się, doświadczenie. Super. Zobaczmy, czy są naprawy już teraz. Są. Od razu idziecie naprawiać. No wejdźcie tylko Włosi do wojny, proszę. Ja tylko proszę o to. Pytanie, jak szybko oni wejdą. Te trzy dywizje się przemieszczą też tutaj, to też jest ważne. Niechaj będzie sobie ten pakt o nieagresji. Ruscy spierdalają przytomnie. Ale dają radę, patrzcie. Niech będzie. Co mi tam szkodzi? Przynajmniej póki co wojny z nimi prowadzić nie muszę. Więc chill. Powiem tak, jak alianci chcą sobie dropnąć się u mnie i zacząć tu walczyć? Sure, zapraszam. Szybko, Włosi, wypowiedzcie wojny. Dołączcie się do wojny, żebym mógł was zaatakować. Chociaż nie podoba mi się, że tutaj niemieckie czołgi średnie się pojawiły. I szkoda, że nie atakują mnie jeszcze. To idzie średnio, aczkolwiek Bałtykiem widzę, że popchnęliśmy ich troszkę. O, zatopiliśmy ich konwoje, patrzcie. Chińska Republika Ludowa skapitulowała. Okej. <laughs> Niesamowite, co? Żeby Włosi triumfowali w Afryce. Niepojęte to. Co najmniej niepojęte. Jak tam w powietrzu? Królestwo Węgier zostało wezwane. Pytanie, czy zostanie teraz zaatakowany.
I jak szybko. Rzesza Niemiecka wezwała Francję Vichy. Malaja pakt o nieagresji, wy o pakt o nieagresji. W porządku. I weszliście do wojny. I o to mi chodziło. Słowacja. Jeszcze te dywizje też. Generalnie poproszę teraz redukcję planu do takiego stopnia. Wszystkie dywizje mają się do niego przypisać i mają go zrealizować. A nie, nie wszystkie. Wy realizujecie tak ten plan. Tutaj. Mhm. Bardzo ładnie. Dobrze. Ciskamy, ciskamy, chłopcy. To ważne. Super. Te dywizje lecą tam. Mhm. I wy się przemieszczacie błyskawicznie w tę stronę. Uuu, kiepo. Przeciwpancerna broń piechoty. O to mi chodziło. Żeby mieć chociaż jakąś przewagę nad nimi. Minimalną, ale jakąś. Szyfrowanie też zwiększ. Mhm. Odetnij ich od walki. Dobrze, tu kolejna dywizja frunie. Państwo chińskie pakt o nieagresji, też dobrze. 71. Jaka jest u mnie produkcja samolotów? 29, 3 tygodniowo. No nie jest ona najszybsza. O, naprawy. Czy są jeszcze jakieś fortyfikacje podniszczone? W Banacie widzę, że coś mi lotnisko ostrzelali. Zastanawiam się, czy nie zaatakować ich w końcu. Chociaż na tym odcinku. Tutaj nie są oni tacy silni. Z drugiej strony mają trochę wojska. A Ruscy przepchnęli ich, patrzcie. Polesie, Wołyń. Lwowa trochę stracili, Stanisławowa, ale generalnie w północy ich przepchnęli na Prusach Wschodnich. To dobrze. Przynajmniej jakiś sukces. Mały, bo mały, ale jakiś. I teraz bym chętnie was tu wypchnął. Z tego obszaru. Dlaczego tak ciężko się z wami walczy? Ja mam dominację powietrzną i przewagę dzięki deszyfracji. No, wy jesteście w miarę okopani czy coś? Mhm. ZSRR już tu trzyma samoloty. Dania pakt o nieagresji, niechaj będzie. No, ciężko się z nimi tutaj walczy, nie powiem. Idź tu. Wstrzymaj tę dywizję i do ataku. Mhm. Co tutaj zrobiliśmy? Doktryna. Idziemy zaawansowane bazy ogniowe. Widzę dużą reorganizację sił. I to czasami jest dobrym momentem, żeby zaatakować. Na przykład spróbujmy. Tak kontrolnie, patrzcie. Nie. Wstrzymać wszystkie natarcia. To było niepotrzebne. Musiałem zbadać ich obronę. Tutaj? Ciekawe. To pewnie można by coś spuszować, ale pytanie, czy jest sens. Dobra, odcięliśmy ich od jednego portu. Nie, to są moje porty cały czas.
Chociaż nie, fragmenty, odcięliśmy tylko części ziem. Przynajmniej to daje jakąkolwiek szansę Grekom na wytchnienie. Niech będzie, że pakt o nieagresji też niech będzie. Chyba straciłem flotę moją, widzę. Straciłem dwa statki, Niemcy jeden. Niepotrzebnie. My zajmujemy się tylko topieniem konwojów, z tego co widzę. I wiecie co? To jest dobry moment, żebyśmy sobie zakończyli. Przynajmniej na teraz. Ja w następnym odcinku pewnie poprowadzę wojnę dalej. No i pewnie będę chciał już wojnę poprowadzić w całym ciągu. Więc ja bym Ignacy, byście wy, a to był Hearts of Iron 4. A my widzimy się już jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!